Przyznania na ten cel rządowej promesy na trzy miliony złotych. Remont hmm. nigdy się nie rozpoczął, a pieniądze Lubań może stracić.
Hmm. Andrzej Rutka, muzyk z Lubania, doskonale pamięta, kiedy na scenie lubańskiego amfiteatru występowały największe gwiazdy polskiej muzyki rockowej. To właśnie tu debiutowało wiele znanych zespołów.
Zanim były koncerty, znaczy te rockowiska w Jarocinie, to było najpierw w Lubaniu.
Po szumnie zapowiadanym remoncie i przebudowie obiektu pozostały tylko wspomnienia, bo mimo rządowej dotacji miasto nie miało pieniędzy na wkład własny do remontu.
Jak są wybory, to są zapowiedzi. Skończą się wybory i skończą się zapowiedzi.
Promesa przyznana z Polskiego Ładu w ubiegłym roku opiewała na trzy miliony złotych. Wówczas nie było jeszcze wiadomo, ile tak naprawdę może kosztować remont zaniedbywanego przez lata obiektu.
No ta inwestycja naprawdę była potrzebna. Ona długo czekała na swoją jakby kolejkę, tak żeby została, została zrealizowana. I no mieszkańcy no niestety najprawdopodobniej będą musieli w dalszym ciągu czekać.
Obecnie koszty remontu znacząco przewyższają wartość dotacji i tym samym możliwości finansowe miejskiej kasy. Zdaniem nowego burmistrza w tegorocznym budżecie nie uda się wygospodarować takich pieniędzy.
Wykonawcy, którzy zgłosili się, stwierdzili, że te roboty, które, które były planowane przez poprzedniego włodarza, to tak naprawdę koszt jest ponad osiem milionów, czyli brakuje nam e, praktycznie sześć milionów złotych.
Amfiteatr, choć położony w doskonałym miejscu, mogący pomieścić ponad dwa tysiące osób, dalej będzie popadał w ruinę.
Ja za swoich czasów pamiętam, że był, owszem, jakoś funkcjonował ten stary amfiteatr, no i co? No i wszyscy, całe miasto czy spoza miasta przyjeżdżało i tam się bawiło.
trzy miliony złotych przyznane na remont amfiteatru należy wydać do końca września. W przeciwnym razie promesa przepadnie.
Trwają w tej chwili prace, żeby e, tą promesę, jej przeznaczenie zmienić.
Lubański amfiteatr nie jest jeszcze spisany na straty. Magistrat zapowiada, że liczy na pieniądze z K P O.
Biuro do spraw transplantacji.